Dzień dobry, pokażę Państwu, jak szybko i łatwo znaleźć towary w naszym sklepie internetowym typu B dwa B. Link do naszego sklepu znajdziecie na stronie internetowej w w w kropka askotech kropka com kropka p l. W dziale B dwa B będzie pokazany aktualny link do zalogowania się. Koniecznie przed rozpoczęciem logowania wybierzcie proszę wersję językową. Dostępna jest wersja niemiecka, polska oraz angielska. Do zalogowania się potrzebujemy wypełnić wszystkie trzy pola, czyli numer firmy, dane pracownika oraz nadane hasło. Proponuję także na przyszłość zapamiętać sobie ta, te dane, żeby nie trzeba było ich ponownie wpisywać. Cały nasz asortyment został podzielony na osiemnaście podstawowych kategorii, które znajdują się po lewej stronie i każdą z tych kategorii można rozwinąć lub zwinąć. Jeśli potrzebujemy jakiegoś konkretnego towaru, na przykład kolanko spawane, więc wchodzimy na kategorię złączki do spawania. Od razu wybieramy podkategorię kolana. Proponuję od razu wpisać wymiar w pole szukania, ponieważ tutaj pojawia się lista, bardzo długa lista kolanek uszeregowanych od wymiaru najmniejszego. I jeśli potrzebujemy znaleźć wymiar osiemdziesiąt osiem dziewięć na dwa zero, proszę zwrócić uwagę, używam przecinków zamiast kropek. Wybieramy polecenie szukaj i wtedy system podaje wszystkie kolanka, które mamy na składzie dostępne oraz cenę, jaka już jest przypisana dla klienta po zalogowaniu. Przejdźmy teraz do poszukania kołnierza szyjkowego. Klikamy na logo naszego sklepu, a następnie z głównej kategorii wybieramy kołnierze, połączenia kołnierzowe według euronormy. Rozwijamy tą kategorię i wybieramy kołnierze szyjkowe. Tutaj oczywiście też pojawia się bardzo długa lista kołnierzy od najmniejszego wymiaru. Proponuję od razu wpisać wymiar na przykład sto czternaście przecinek trzy, używając przecinka, polecenie tutaj szukaj i mamy całą listę kołnierzy, które mają wymiar sto czternaście przecinek trzy. One są w różnych ciśnieniach i gatunkach. Ten na dole pod pozycją pojawia się także informacja o najbliższym terminie nowej dostawy, a w nawiasie ilość spodziewanych sztuk. Towary, które posiadają dwa wymiary, proponuję szukać trochę inaczej. Powiedzmy, że szukamy redukcji, czyli wchodzimy na złączki do spawania, a następnie podkategoria redukcje. Wpisujemy dwa wymiary po przecinku, siedemdziesiąt sześć przecinek jeden przykładowo i czterdzieści osiem przecinek trzy i polecenie szukaj. Pojawiają nam się tutaj na pierwszych pozycjach wszystkie redukcje spełniające wymiary siedemdziesiąt sześć przecinek jeden i czterdzieści osiem przecinek trzy. W przypadku wymiarów ANSI należy podać także dwa wymiary, tylko po przecinku musimy wpisać dwie cyfry, czyli przykładowo sześćdziesiąt przecinek trzydzieści trzy na czterdzieści osiem przecinek dwadzieścia sześć i tutaj wtedy w polu szukania pojawią się wszystkie redukcje spełniające te wymiary. Dodanie do koszyka towaru nie jest trudne. Wybrane pozycje można dodać plusikiem i zielony klawisz dodaj do koszyka. Można jeszcze pozostać na tej stronie, dodać na przykład poprzez wpisanie odpowiedniej ilości na przykład na klawiaturze. Dodajemy wtedy w ten sposób już dwie pozycje. Oczywiście można modyfikować ilości w koszyku. Podawany jest na bieżąco aktualny stan magazynowy na magazynie, więc nie można kupić więcej. Można także pozycję daną usunąć poprzez naciśnięcie ikony kosza. Proponuję zawsze wypełniać także pola dotyczące ewentualnego opisu zamówienia. Na przykład możemy wpisać numer zamówienia oraz jakąś krótką wiadomość, że potrzebujemy jakiejś usługi, zmieniliśmy adres dostawy lub prosimy o wydanie atestu i kończymy zamówienie poprzez naciśnięcie klawisza złóż zamówienie. Możemy też sprawdzić w strefie klienta status naszego zamówienia. Nasze zamówienie jest jeszcze w trakcie realizacji. Tutaj pojawi się informacja w tej sprawie. Możemy także w strefie klienta zobaczyć nasze aktualne zapytania, oferty, czy mamy coś do zapłaty oraz nowością jest, czy nowością będzie możliwość pobrania atestów hutniczych z ostatnich trzech miesięcy.